Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zwykle poświęcam się dla was, nagrywam kolejny odcinek, żeby utrzymać tą regularność. Trochę zimno, więc siedzę w aucie, bardzo wieje, słuchajcie. No nieprzyjemna pogoda, ale miejmy nadzieję, że może niedługo i śnieg trochę popada, więc będzie tak bardziej zimowo. Natomiast zanim jeszcze przejdę do tematu odcinka, to oczywiście ogromna prośba do was, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. Napiszcie komentarz, jeżeli mielibyście do mnie jakieś pytania odnośnie hodowli. A dzisiaj, moi drodzy, będziemy rozmawiali na kolejny temat. O akurat jak siedzę, słuchajcie, to kury odeszły. Przed chwilą, przed chwilą, jeszcze jak tutaj nie stałem samochodem, było <clears throat> mnóstwo kur, a teraz większość kur się pochowało, ale to nic. Słuchajcie, dzisiaj temat będzie związany też z rasami drobiu, ale powiem wam, jakie rasy kur, słuchajcie, moim zdaniem są najsłabszymi nioskami. Czy was to interesuje, czy was to nie interesuje? Wydaje mi się, że temat jest dość istotny, bo będziecie wiedzieli, na które kury raczej uważać i nawet jeżeli one dość szybko się przystosowują do warunków, no to mimo wszystko są pod względem nieśności bardzo słabe. Więc tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o tą rasę drobiu, którą należy wyróżnić, to po pierwsze, i tutaj myślę, że chyba raczej większość się ze mną zgodzi, to są, są wszystkie dosłownie rasy kur ozdobnych, poza jakimiś tam wyjątkami, ale w większości te kury, słuchajcie, niosą faktycznie i spore jajka, i ładne jajka, i ta skorupka jest czasami kolorowa w zależności od rasy kury. Natomiast tych jajek jest stosunkowo mało. Porównując, słuchajcie, te jajka do ilości jajek od kur niosek, można powiedzieć, że jest to ilość marginalna. Nie ma co liczyć, że co drugi dzień będziecie mieli jajka, nawet jeżeli, yy, nawet jeżeli, moi drodzy, nieśność będzie waszym zdaniem na zadowalającym poziomie, to wierzcie mi, że w przypadku kur niosek będzie dużo yy, lepiej. Ja y, mogę wam powiedzieć tyle, że jeżeli, o, widzicie jak wieje teraz, dosłownie tak zawiało, że wszystkie kury, nie wiem czy to widać na nagraniu, <clears throat> wleciały do y, kurnika. Ja mogę wam powiedzieć, słuchajcie, z doświadczenia, że dla mnie większość ras kur niestety, ale słabo się niesie i tutaj jakbyśmy mieli naprawdę jakieś rasy kur wyróżnić, no to głównie są to kury towarowe, te stricte, te nieśne, i one spokojnie w ciągu dwudziestu czterech godzin niosą jedno jajko. Oczywiście ktoś teraz może powiedzieć, że no niby tak, ale z drugiej strony są to kury, które są nie jakoś super odporne na warunki, więc kupując takie kury mogą sobie one u mnie w hodowli nie poradzić.
Jeżeli kupicie te kury, słuchajcie, w młodości, kiedy będą młode i kupicie je w lato, to czas, w moment, kiedy one się zaklimatyzują, powiedzmy do tego września, października, te kury już będą dorosłe i spokojnie sobie, słuchajcie, poradzą. Także tutaj nie martwcie się, jeżeli chodzi właśnie o kwestie związane z zaklimatyzowaniem się. Natomiast jeżeli chodzi o nieśność, no to tutaj, słuchajcie, nie ma co za bardzo szaleć. Na pewno wszystkie kury bojowe, wszystkie te kury a, rasy azjatyckie, o których wam mówiłem, wszystkie albo większość kur ozdobnych niestety od razu odpada w przedbiegach, ze względu na to, że po prostu no one się niosą słabo i nawet jeżeli zapewnicie im bardzo dobre warunki, to i tak one będą się niosły raczej słabo. Z moich obserwacji wynika, że jeżeli zapewnicie optymalne warunki, to kury ogólnoużytkowe, rasy kur ogólnoużytkowych niosą się bardzo podobnie jak kury nioski te towarowe na fermach, ale pod warunkiem, że warunki są spełnione. Większość z nas w hodowli tych warunków nie ma i niestety ja muszę przede wszystkim na to wam zwracać uwagę, ponieważ mnóstwo osób z was bagatelizuje to. Jeżeli kupujecie kury i ktoś wam mówi, że ta kura powinna się nieść, będzie się niosła przez rok i będziecie mieli x jajek, to on to mówi najprawdopodobniej to są wiedza jakaś książkowa albo fermowa, ale tam kury warunki mają, słuchajcie, bardzo dobre. To są warunki optymalne. I żeby utrzymać w ogóle, żeby do ta-, doprowadzić do takich warunków w takiej hodowli przydomowej, to raz, że jest to nieopłacalne, a dwa, nie ma to najmniejszego sensu, żeby aż tak wyżyłowywać, e, naszą energię, nasz czas, bo tutaj nie oszukujmy się, ale jeżeli chcecie naprawdę, słuchajcie, w momencie, kiedy na zewnątrz jest zimno albo temperatura jest ujemna, utrzymać w kurniku temperaturę dziesięć stopni, będzie to, czy piętnastu stopni, bo taka powinna być, albo więcej, będzie to nie lada wyczyn i wtedy będziecie musieli dogrzewać jakimiś specjalnymi tam odbiornikami ciepła, czy założycie kaloryfery, czy będzie jakiś piecyk, czy cokolwiek byście, słuchajcie, nie robili, wtedy będzie was to sporo, dużo więcej kosztowało, więc moim zdaniem gra jest niewarta świeczki. Oczywiście wiadomo, trzeba się tymi kurami zająć, zająć się tym wszystkim, ale z drugiej strony też musimy mieć na uwadze, że jeżeli mamy bardzo dużo pieniędzy w to wkładać, to moim zdaniem nie ma to zbyt dużego sensu. Na koniec własnego doświadczenia, słuchajcie, mogę wam powiedzieć jeszcze tyle, że jeżeli planujecie takie hodowle, to warto jest naprawdę przejechać się, słuchajcie, na fermę.
Przejechać się na fermę, sprawdzić, jak to wygląda na fermie, ile ludzi tam handluje, ile ludzi tam sprzedaje, ile ludzi w ogóle kupuje stamtąd kury. Warto się dowiedzieć, jak to wygląda, kupować u źródła, żeby potem nie było sytuacji, że kupiliście kury, a tu się okazuje, że te kury są chore, że te kury mają jakieś problemy, albo że te kury są stare. A mnóstwo jest takich sytuacji, słuchajcie, nadal wysyłacie mi maile, nadal do mnie piszecie, że no wasze kury cały czas chorują i macie z tymi kurami duży problem. Więc ja tylko uczulam i zachęcam, żeby to weryfikować, żeby to sprawdzać. Bo no szkoda jest, słuchajcie, o, wyszły kurki niektóre, bo szkoda byłoby wydać teraz dużo pieniędzy tylko po to, żeby no niby mam te kury, ale jednak ich nie mam, bo po tygodniu, dwóch, trzech te kury mi padły. Także weryfikujemy, słuchajcie, sprawdzamy, jak to wszystko wygląda, żeby nie zostać oszukanym, jak ja to mówię, żeby nie zostać z ręką w nocniku. Jeżeli ktoś miałby teraz możliwość podpowiedzenia komuś, gdzie może kupić kury, na jakim rynku, w jakiej lokalizacji, gdzie kupujecie, podzielić się, to piszcie. Nie może w formie reklamy, że dzwoń tu i tam, tylko mniej więcej, słuchajcie, podać adres, jak ktoś będzie zainteresowany, to zadzwoni. Mnóstwo mnie ludzi pyta, no ale ja nie znam wszystkich w całej Polsce i trudno mi jest powiedzieć, gdzie ktoś na przykład z lubuskiego albo ze śląskiego województwa sobie y, może znaleźć kury, u kogo i u kogo warto kupić. U mnie w województwie mazowieckim coś mogę podpowiedzieć, ale poza, no będzie to trudniejsze. Także na dzisiaj tyle, zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.